W The Amazing Spider-Man w zeszycie drugim rozpoczynamy od dramatycznej konfrontacji Petera Parkera z Anną Marią, która przez ostatnie miesiące była w związku z Peterem. Teraz, skoro i tak zna prawdę o jego tożsamości, to Peter mówi jej, że przez ten cały czas, od kiedy się poznali, to w jego ciele był tak naprawdę umysł Otto Octaviusa, który przejął kontrolę nad jego ciałem. To był dla Anny Marii ogromny szok, ale dzięki swojej niezwykłej inteligencji zachowuje spokój i stara się przemyśleć wszystko na chłodno. Rozumie, że nie może po prostu odrzucić Petera, ale także potrzebuje czasu, aby poradzić sobie z tym, co się wydarzyło. Mimo to nie odchodzi z firmy, tylko stwierdza, że pomoże mu prowadzić firmę, gdyż Otto dzielił się z nią wszystkim. W międzyczasie Peter otrzymuje telefon od Avengersów, którzy mimo jego powrotu i tak chcą go zbadać i dowiedzieć się, czy naprawdę wszystko już w porządku. Peter tłumaczy im sytuację i przeprasza za wszystko, co się wydarzyło, a Avengersi wyrażają zrozumienie. Sam Kapitan Ameryka mówi mu, że rozumie, jak to jest, kiedy jest się nieobecnym przez jakiś czas i ciężko jest potem odnaleźć się w nowej rzeczywistości, co daje Peterowi pewną ulgę i poczucie wsparcia. Po rozmowie z Avengersami Peter wyrusza w miasto, gdzie natrafia na Electro, który szaleje po ulicach. Po brutalnej walce Spider-Man ostatecznie wygrywa konfrontację, a całe starcie obserwuje Johnny Storm, stary przyjaciel Petera i członek Fantastycznej Czwórki. Po walce Johnny i Peter mają szczerą rozmowę, wymieniając się doświadczeniami z ostatnich miesięcy. Johnny wyznaje, że stracił swoje moce, a Peter opowiada mu o wydarzeniach związanych z Otto. Johnny, chcąc pocieszyć przyjaciela, daje mu zapiski, które zawierają informacje o wszystkim, co działo się podczas jego nieobecności. Miał to być swego rodzaju prezent, który miał pomóc Peterowi zrozumieć, jak wiele się zmieniło. Po szczerej też rozmowie ze swoim przyjacielem, Peter też już zrozumiał, co musi zrobić, więc wraca do Parker Industries, gdzie przedstawia swoją nową wizję firmy. Decyduje się oficjalnie odciąć firmę od Spidermana, aby uniknąć dalszych kontrowersji z tym związanych i zamiast tego Peter proponuje zbudowanie nowoczesnego, wysoko zaawansowanego więzienia dla superprzestępców, które ma stać się nowym projektem firmy. To ważna decyzja, która pokazuje, jak Peter stara się odzyskać kontrolę nad swoim życiem i przyszłością, jednocześnie dostosowując się do zmieniającego się świata. A jeśli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, to zostawcie suba, aby tego nie przegapić.